Panowie w zdradzie robią sobie podstawę pod pojemniki do zbierania nieczystości, czyli tych odpadów stałych, czyli typu puszki, papiery.
Ile Bartek? Tego nie wyniesiesz. To zjedź teraz troszkę.
Dobra, proszę, jeden z nich jedzie. A ty możesz iść przed nim i go tu asekurować. Łukasz, zeskakuj szybko, ciach, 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 ciach. To trzeba robić, tu nie ma czasu. Tu nie ma czasu na zabawę, my tu mamy robotę. Jedźcie sobie tędy, tu, patrz, tędy tak. Nie tak jak on jedzie, dobrze on jedzie. Błażej, pomagaj mu i nie zarysujcie wujkowi samochodu.
Nie jedziemy.
Tak. Tak, bardzo dobrze, przemieniajcie to. Podnieś ku górze to, o, bardzo ładnie. Wysypcie na ten cement, na cement i to będzie trzeba z tym cementem zmieszać.
Wibrujemy?
Tak, wysypuj.
Ej!
Dobrze, dobrze. Wjechał to wjechał, nic się nie stało.
Nie?
Pięknie, ładnie.
Ale całe?
Błażej, te, wszystko wysyp, wszystko wysyp. Dobra, tyle zostaw na razie. Dobra, i teraz Błażej, ty zamieszaj ten cement razem z tym piaskiem. Ty odstaw tą taczkę i robimy nową podstawę pod pojemniki na śmieci. O. Panowie sami sobie robią, będą się cieszyć, jak będą tu później śmieci zanosić. Prawda, Łukasz?
No, ale co?
Żebyś się cieszył, że będziesz mógł tu wychodzić do swojej roboty. Weź łopatę drugą i mieszaj razem z nim. Ten cały cement trzeba zmieszać z tym piaskiem. Wszystko tam, co tam sypaliście tego cementu, całe od podstaw wymieszać to.
Kto to wymyślił, nie?
No, jakieś ludzie to wymyślili. Dobrze, dobrze. Lugać, lugać. <laughs> Powodzenia.
Zamiast wiaderki.
No oczywiście ja tu jestem z nimi, w razie czego, żeby nie było, że mnie nie było przy tym. A Antoni Abraham nas obserwuje.
Ja bym mógł betoniarkę przynieść.
<laughs> To trzeba było przynieść betoniarkę. Dobra, działamy, działamy.